Witam wszystkich poszukiwaczy wózków spacerowych. Jak zwykle chcę Wam pokazać nowości na rynku. Tym razem u mnie na kanale marka Carrello i jej propozycja wózka spacerowego na każdy teren. Model Bravo Plus będzie idealnym wyborem dla rodziców, którzy lubią długie spacery, te na łonie przyrody również. Po moich jazdach testowych mogę Was zapewnić, że nie będziecie zawiedzeni wytrzymałością amortyzacji i jakością jazdy na dużych gumowych kołach. Nie będziecie też zawiedzeni kolorystyką, bo macie aż sześć kolorów do wyboru. Mój testowany zieleń nosi nazwę Pine Green. Carrello Bravo Plus jest zwrotnym wózkiem, więc w wąskich przestrzeniach będzie można nim śmiało manewrować. Regulacja wysokości położenia rączki ułatwi dostosowanie jej do naszego wzrostu. Na środku osi jest wygodny w obsłudze hamulec. Wspomniałam o amortyzacji, teraz możecie zobaczyć sprężyny, które to właśnie podczas jazdy po nierównościach łagodzą wstrząsy. Bravo ma też amortyzację na kołach z przodu. Nierówny chodnik, spacer po trawiastych ścieżkach, leśnych drogach, czy też podbijanie na wjazdy na przeszkody. Proszę bardzo, w tym modelu nie stanowi to żadnej przeszkody. Polecam też blokować koła do jazdy na wprost, jeśli jeździcie po niestabilnym terenie. Polecam do utrzymania sprawności wózka od czasu do czasu zdjąć koła i przeczyścić mechanizm. A koła w tym wózku są wytrzymałe i bezawaryjne, wykonane z gumy z zewnętrznym bieżnikiem antypoślizgowym. Dostęp do kosza jest z tyłu wózka poprzez odsunięcie boków. W ten sposób możecie też powiększyć kosz. Dla bezpieczeństwa na wózku umieszczono taśmy fluorescencyjne, dzięki którym będziecie widoczni po zmroku. Teraz opowiem Wam o siedzisku, które przeznaczone jest do dwudziestu dwóch kilogramów. Pas krokowy to dodatkowy element zabezpieczający dziecko. Wygodne uchylanie barierki do wsadzania dziecka. Siedzisko i oparcie z pikowanymi przeszyciami są miękkie i będą wygodne dla dziecka. Wysokość oparcia to pięćdziesiąt centymetrów, a do budki to co najmniej sześćdziesiąt centymetrów, szerokość siedziska trzydzieści siedem centymetrów. Oczywiście pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa z regulacją wysokości i szerokości. Podnóżek możemy regulować w dwóch pozycjach. Dół podnóżka jest obszyty ekoskórą, więc łatwo go utrzymać w czystości. Oparcie ma trzystopniową regulację. Regulacja ma mechanizm sztywny, nie paskowy jak w większości tego typu wózków. Długość całkowita po rozłożeniu na płasko to dziewięćdziesiąt jeden centymetrów.
Z tyłu jest panel, który po odsunięciu tworzy panoramiczną wentylację. Świetna opcja na lato. Tam też znajduje się podręczna kieszonka na drobiazgi. Materiały na budce są z filtrem U V. Regulacja budki działa cicho, z przodu jest daszek do składania. W górnej części panel do rozłożenia. W ten sposób powiększamy budkę. U góry jest okienko z folią do podglądu. Carrello pomyślało też o dodaniu drobnych akcesoriów do wyposażenia. W cenie wózka jest uchwyt na butelkę. Dodano też moskitierę o prostym kroju. Po założeniu jej na wózek dziecko będzie chronione przed owadami. Na okres chłodniejszy przyda się obszerna osłonka na nóżki dziecka. System składania znajduje się w rączce, a pod siedziskiem jest wygodny uchwyt do przenoszenia wózka. Cały wózek waży około dziesięć kilogramów. Może nie jest to niska waga, ale mamy za to duże możliwości terenowe. Plusy? Możliwości terenowe, duże siedzisko. Minus? Większa waga. Zapraszam na stronę w w w kropka baby expert kropka p l oraz na mój Instagram i Facebook.